Takim razie Makowski kontra Kizo. Tu pytanie do ciebie, Wojtek. Jak sądzisz, czy Makowski, który ogólnie jest taki cichy, spokojny, śmieszek, będzie w stanie tutaj stawić wyzwanie Kizo, który jest taki bardziej, wydawałoby się, nastawiony na cel?
Znaczy Marcin Makowski to on po prostu w tej chwili jest skoncentrowany tylko na walce. Napieprza 2-3 razy dziennie, z tego co słyszałem. Tam są solidne treningi. Chce wygrać. To jest świr, nie? Co mam ci powiedzieć? To jest świr, który chce wygrać i mi się wydaje, że ciężko będzie go poddać, on nie będzie odpuszczał, nie? Mi się wydaje, że Marcin to jest tak zacięty gość, że naprawdę może dużo przyjąć, a i tak będzie walczył do samego końca. Więc Kizo będzie miał tutaj ciężki orzech do zgryzienia. Znowu mamy sytuację, gdzie nie widzieliśmy, jak Marcin walczy, mamy debiutanta, więc ciężko będzie cokolwiek ocenić. Aczkolwiek Kizo ma duże doświadczenie w sportach walki, z tego co wiem. Wiele lat treningów, więc Marcin to jest rok około treningów. Może mieć problem tutaj, nie?
No ale jeżeli tak jak mówisz, że rzeczywiście jest takim sportowym świrem i wziął się tak profesjonalnie i z wielkim zawzięciem i zapałem do tej walki, mówi, że też jest odporny gdzieś tam z swoich źródeł i wytrzymały na ciosy, to myślę, że to będzie bardzo ciekawa walka i miło się to obejrzy.
No jest. No tutaj Marcin jest akurat, więcej ludzi tutaj obstawia na...
Kibice kochają takie walki, no.
Więcej ludzi obstawia tutaj jest za Kizo. Natomiast, no bo Marcin może zaskoczyć. Kizo też trenował K1, tak?
Mhm.
Teraz dopiero MMA, a Marcin Makowski cały czas tylko MMA.
A walczył coś w K1? Nie.
Nie. No ale to dłuższy okres czasu.
Trenował. No tak, no. To już doświadczenie jest górą.
Czyli spodziewałbyś się, że Makowski będzie miał przewagę w parterze, Kizo w stójce, tak?
No na pewno tak będzie. Myślę, że Kizo nie dopuści tutaj Makowskiego do parteru. Będzie robił wszystko, żeby nie zejść do tej płaszczyzny.
Marku?
No to może być ciekawa walka, bo...
Kolejna ciekawa walka, gdzie nie znamy jakby, nie ma takiego określonego faworyta.
No właśnie.
Tak.
Ale wiesz co, mówisz tak, że trenuję tam 2-3 razy dziennie. Ja zauważyłem, że wszyscy trenują po 2-3 razy dziennie. Na konferencjach to się licytują wręcz, kto więcej dziennie treningów zrobi. A i tak zawsze jeden wychodzi przegrany, a drugi wygrywa. Więc mamy tutaj do czynienia na pewno z marketingiem przedstartowym, w który nie ma za bardzo sensu wierzyć.
Znaczy wiesz, Boxdel mieszka z chłopakami, więc cały czas mnie informuje tam, że Marcin naprawdę jest świr, nie?
Aha.
Który się poświęcił jakby dla tej walki.
Bardzo dużo trenuje, jest zawzięty. Chce wygrać.
Dobrze dla niego. Ja uważam, że to będzie fajna walka, bo oni mają taką aparycję takich trochę taką, <laughs> no znowu uprzedzę, że to nie jest obelga, nie? Oni mają taką penerską trochę aparycję, nie? Lubię patrzeć na takie walki, gdzie jest dwóch takich typów, nie? Takie typy dwa się biją, nie? I to jest fajne, niezależnie od tego, kto jaką miał tam przeszłość sportową, to właśnie takie walki są fajne. No.
Zobaczymy, jestem ciekawy.
Powiązanie słowa penerska ze słowem aparycja to brzmi jak piękny oksymoron, nie?
Wojtek, jesteś Poznaniak, ty doskonale rozumiesz słowo pener. Nie wszyscy czują to słowo. Niektórzy uważają, że to jest jakieś, wiecie, że to jest obelga, nie? Czy coś, ale to nie, absolutnie nie.
No jak się słuchało Anty-Leroya swego czasu, to się kojarzy negatywnie raczej.
No właśnie o to chodzi, że ludzie to wiążą, ale natomiast później Peja zrobił definicję pener, w której dosyć dobrze to <laughs> wyjaśnia.
Mhm. Mhm.
On sam jest penerem. Ja też się z penerami wychowywałem, więc potrafię to słowo zdefiniować. To absolutnie nie jest złe słowo.
Także penerzy? Tak to się odmienia?
No chyba tak.
Penerzy, łączmy się. Kolejna walka tymczasem.
To akurat Adek nie jesteś penerem.
<laughs>
To powiem tak, teraz czuję się z tym źle, bo czuję się wykluczony, ale nie wiedząc do końca, co to znaczy, czuję się pozytywnie, nie wiem.
Trybson jest trochę pener.
Tak, <laughs> też do końca
No.
Tak czy się?
nie znam słowa tego znaczenia, ale...
Trybson? To my nie jesteśmy penerami, jakby co to...
Ty co trochę jest.
Szukałeś... A <laughs> Trybson trochę jest.
Dobra.
Jak miał 24 lata, miał taki epizod penerski w życiu, ale wyszedł z tego. Dobrze.
Przejdźmy dalej.